Hej Misiek, co robisz?
Nie, tak sobie siedzę i myślę.
Ty słuchaj, lubisz challenge?
Jakie challenge?
No wyzwanka, lubisz? Zagramy?
Ale o co?
No o dwie dyszki. Idziesz w to?
Kurwa, raz się żyje. Pewnie, że idę. Kurwa, z tobą? <laughs> Łatwa kasa. <laughs> Mało tego.
Mhm.
Na zachętę. Dokładam dychę.
Aha.
Piątunio.
No dobra.
<laughs> Dwie dyszki. Łatwy będzie zarobek. Co to ma być? Jestem gotowy.
Dwie szklanki i widelec.
No. No dobra, i o co chodzi?
I musisz powtarzać moje ruchy, ok?
Twoje ruchy po prostu.
No. Gotowy?
Zawsze.
Dawaj. Mhm. Mhm.
Dwie dyszki.
Okej. Gotowy?
Kurwa.
No co jest?
Kurw.
Pieniążki moje. Dzięki!